Cześć, siemaneczko, z tej strony wasza Krystal, czyli Cukiereczek Sweet. W tym odcinku, to jest odcinek świąteczny, jak sami możecie zobaczyć, mnie jako reniferka. Pokażę wam moje przygotowania na, do świąt, to co już zdążyłam dostać. Kolejny tego typu, kolejnym tego typu filmikiem będzie vlog, co dostałam na Mikołajki, czyli już niedługo, bo za tydzień niecały, dokładniej w weekend. Dobrze, więc zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą uszykowałam sobie, to mój strój świąteczny. Jak widać, to jest strój renifera. Mogłam jeszcze sobie wziąć różne kapeluszki, ale ściągnę, bo jest niewygodne. Wytrzymam w nim tylko święta, nie więcej. To działa w taki sposób, że jak się naciągnie, to świeci. Gdy się nie naciągnie, to nie świeci. No taki sposób działa. Cała filozofia. Kolejną rzeczą yy, to jest ozdoba, którą dostałam od mamy na koniec października, żebym już mogła się przyszykować yy, do świąt. To jest yy, z reniferkiem, moim kuzynem kochanym. Yy, taka kula, bardzo piękna. Yy, przypomina mi ona moje dzieciństwo, bo jak byłam mała, yy, to zawsze moja babcia zbierała takie kule, yy, a ja, jak to ja niezdara, wchodząc po jakieś cukierki, to się wdrapywałam na półki, a był bar, barek. I otwierałam i zawsze, a nad barkiem była jeszcze jedna półka i tam właśnie stały zawsze takie, takie na przykład ze Szkocji, z Anglii i z wielu innych miejsc takie rzeczy były. Głównie babcia lubiła najbardziej ze Szkocji i ją zbijałam niechcący, <laughs> bo potrąciłam rączką, biorąc garść cuksów i zleciała i się zbiła. Było mi bardzo smutno potem. Dobrze, weźmy kolejną rzecz. Kolejną rzeczą jest yy, świeczka świąteczna. To jest taka choinka posypana śniegiem. Yy, to jest brokatowym. Taka piękna świeczka. Yy, dostałam ją od babci w zeszłym roku na święta, a jej jeszcze nie odpaliłam. Ostatnio yy, położyłam sobie na biurku i stoi, stoi, stoi. Jest przepiękna, ja ją uwielbiam wręcz. Ma bardzo ładny zapach, pomimo że jej jeszcze nie paliłam, a sama jak jest opakowana, to czuć zapach. Mm, to jest zapach choinki, czegoś takiego. Więc tak wygląda.
Dobrze, kolejną rzeczą, którą sama malowałam, jest taki z, z gipsu taki obraz przedstawiający narodziny Boże. Tu jest Jezus, Jezusek, stajenka, jego rodzice i tak to wygląda. Malowałam to sama, tylko mi nie wyszły skały i za jednego zrobiłam osiołka, jak widać. Bardzo ładne to jest ogólnie. E, próbowałam to zbić już wiele <laughs> razy rękoma, ale nie chcę tego zrzucić. Pierwsze mam psa, po drugie nie chcę, żeby mi się stało. Dobrze, kolejną rzeczą, którą także sama robiłam, już zupełnie sama, są takie na choinkę z, z filcu wisiorki. Pierwszy to jest mój kozant, ale akcji nie patrz. Jest bardzo ładny. Sama szyłam wszystko, przyczepiałam, taśmą dwustronną, wszystko sama robiłam z tego. Oczywiście miałam instrukcję, jak to się robi. Kolejnym jest też z jego rodziny taki pingwinek słodki. Tutaj jak widać było doczepiane, wszystko było ręcznie robione, filc tylko był kupiony w specjalnym opakowaniu i nic nie było wycinane, ale wszystko tak to było robione samemu. I ostatnim jest ptaszek w uroczej czapeczce, taki wróbelek dosłownie, dokładniej, czapeczce uroczej. Ostatnią rzeczą z filcu, której ja już nie robiłam, ale dostałam ją od mojej koleżanki na... Mm, w zeszłym tygodniu dostałam, w poniedziałek, jeszcze w tym tygodniu dokładniej, dostałam ją od mojej przyjaciółki Oliwii Blumej, takiego słodkiego Mikołaja z filcu. On jest przecudowny. Ja go uwielbiam, on leży zawsze u mnie na biurku i zawsze mi przypomina, że ją tak bardzo lubię. Potąd. Kolejną rzeczą, którą także dostałam od mojej mamy. Czekajcie, bo muszę to włączyć. Zobaczcie, jest takie coś. I jak to się włączy, to zaczyna świecić. To zmienia powoli kolory. I to mi y, zazwyczaj w nocy świeci jako lampka nocna. Taka świąteczna lampka nocna. To jest pluszak ogólnie, zobaczcie. Łe. Widać. Y, kolejna rzecz też zmienia kolory, to jest aniołek. Przepiękny aniołek. Anielica, ją powieszę na choince. To jest moja osobista, mama ma kupić więcej i żeby jedna stała u mnie. Jeszcze będą choinki i kilka takich innych. Więc zaczynamy pokaz. Pokaz magii.
Hop. I to, co już wam pokazywałam na początku, jeszcze raz wam pokażę, jak się tego używa. Jak najłatwiej założyć ten noch, nos i yy, reniferze uszy. Reniferze. Tutaj jest trójkąt. Jeżeli, trójkąt. Jeżeli byście założyli to w taki sposób, to by wam, wam niewygodnie, bo tu byście mieli luźno, a tu by wam ściskało i byście tak mieli mniej więcej. A tego chyba nie chcecie, więc zakładacie tym szerszym do dołu, szerszym do dołu. Za, przekładacie przez głowę aż do szyi. Podwijacie włosy do góry. I zabieracie włosy sprzed uszu, bo inaczej będzie to nieładnie. Zakładacie na nos i tu, i tu. Więc mamy już. Same to mamy założone. Teraz dla mnie to jest opaska za duża osobiście i mi wlatuje, dlatego jak się pochylam najczęściej. I zakładamy po prostu jak opaskę. I to na tyle w tym odcinku. Żegnajcie. Renifery was żegnają. Zwłaszcza Rudolf czerwony włosy.